Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować burgera, do którego przygotowania wykorzystamy nie bułkę, a tortillę. Aby takiego burgera przygotować, będziecie oczywiście potrzebować wołowiny. Najlepiej, jeśli wołowina będzie miała około dwadzieścia procent tłuszczu. Poza tym potrzebny będzie również majonez, ketchup, granulowany czosnek, papryczka w proszku, najlepiej jeśli będzie to papryczka wędzona. Poza tym potrzebny będzie również ogórek, cebula oraz sałata lodowa. Ser, ja wykorzystuję dziś ser cheddar. Potrzebna będzie również tortilla, ja dziś wykorzystam tortillę ze sklepu, aby zachować taki fast foodowy charakter tego dania. Jeśli chcecie, możecie taką tortillę przygotować samodzielnie. Jakiś czas temu był odcinek dotyczący tacos i w tym odcinku przepis na przygotowanie domowych tortilli pszennych znajdziecie. Poza tym potrzebne będą również frytki. Ja dziś wykorzystam takie frytki mrożone, które zrobię sobie w airfryerze. Jeśli chcecie, możecie frytki przygotować od podstaw. Możecie te frytki zrobić w piekarniku albo możecie je usmażyć. Takiego burgera w tortilli możecie przygotować zarówno w domu, wykorzystując po prostu patelnię, jak i na zewnątrz, wykorzystując grilla. Ja dziś wykorzystam taką zwykłą patelnię, ale jeśli macie patelnię żeliwną, to ona tutaj również świetnie się sprawdzi. Przygotowanie rozpoczynam od tego, aby rozgrzać swojego airfryera, do którego za chwilę wrzucę frytki. W międzyczasie ogórka kroję w plasterki, cebulę w drobną kostkę, a sałatę lodową w paski. Kilka plasterków ogórka kroimy w drobną kostkę, podobnie jak część cebuli będziemy wykorzystywać je do sosu. Gdy warzywa są już pokrojone, a frytki smażą się w airfryerze, pora przejść do przygotowania sosu. W tym celu do majonezu dodajemy ketchup, granulowany czosnek oraz paprykę. Wsypujemy odrobinę cebuli oraz ogórka i wszystko dokładnie ze sobą mieszamy. Jeśli chodzi o sos, to możecie dodatkowo wzbogacić go o jakieś inne elementy, które będą Wam pasować. Fajnie sprawdzi się tutaj na przykład dodatek musztardy, ale taki sos jest dość delikatny i według mnie idealnie do tego dania pasuje. Gdy sos jest gotowy, pora zająć się mięsem. Tutaj podobnie jak w przypadku zwykłych burgerów powinniśmy uformować sobie za pomocą dłoni kulkę, którą kilkadziesiąt razy powinniśmy przerzucić z ręki do ręki, a następnie rozgnieść. Ja w tym wypadku nie będę jednak formował takiego okręgu, ale coś, co będzie przypominać trójkąt. Ważne jest to, aby wasz kotlet nie był zbyt gruby i aby jego średnica była nieco większa niż jedna czwarta tortilli. Naszą tortillę będziemy sobie dzielić, więc jeśli chodzi o kotleta, to powinien on być nieco większych rozmiarów niż właśnie ta jedna czwarta, ponieważ podczas smażenia skurczy się on o kilkanaście procent.
Jeśli chodzi o formowanie tego trójkąta, to nie musicie być bardzo precyzyjni. Mięso podczas smażenia i tak nieco zmieni swój kształt. Jeśli chcecie, możecie zrobić zwykłe kółko. Ważne jest jednak to, aby miało dość dużą średnicę, ponieważ nie chcemy, aby później nasza tortilla była taka bardzo wysoka. Ja dziś nie mogłem kupić mięsa, które miałoby odpowiednią ilość tłuszczu, dlatego ja swoją patelnię polewam odrobiną oliwy i czekam, aż będzie mocno rozgrzana. Następnie wkładam na nią kotleta i posypuję odrobiną soli oraz pieprzu. W międzyczasie możemy przejść do tortilli, którą powinniśmy sobie rozciąć w jednym miejscu, a następnie na poszczególnych ćwiartkach rozpocząć układanie składników. To, jakie składniki ułożycie na jakiej ćwiartce, jest dość istotne, ponieważ zależy nam na tym, aby później jeszcze roztopić fajnie ser, dlatego najlepiej postępujcie podobnie jak ja. Tortille po złożeniu możemy odłożyć jeszcze na patelnię, na którą wcześniej możemy wylać odrobinę oliwy. Odkładamy to wszystko dosłownie na kilkanaście sekund z jednej i z drugiej strony. I proszę, w tym momencie nasz tortillo-burger jest gotowy. Jest to ciekawa alternatywa dla burgerów, szczególnie dla osób, które nie lubią, gdy podczas jedzenia burgera sos cieknie im po rękach. Zjedzenie takiego burgera w tortilli jest zdecydowanie prostsze, a przy okazji jest to wszystko bardzo dobre i fajnie się komponuje. Ode mnie będzie to już na tyle. Do zobaczenia. Cześć!